Co tu jest grane? No pociąg jedzie. Pojechał pociąg taki zabytkowy, ale go nie złapałem. No niestety nie wcisnąłem guzika. Albo się wyłączyło. Nie wiem. A teraz jedzie tir, tir, tir. Muszyna Zdrój, proszę Państwa. Piękne widoki. No jak jest słońce, to jeszcze lepiej widać. Pomorska Telewizja Narodowa. Redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z Muszyny Zdrój. Czekamy na światło zielone. Jest zielone. Mamy zielone. Możemy przechodzić. No idziemy zobaczyć, tam jakie zespoły mają ludowe tańczyć. Zobaczymy, co tutaj za festyn. Muzyka gra. O, rower podjechał tutaj załadowany jakimiś liśćmi. Szczawnik Pusta Wielka, Żygiestu PTTK. No, tutaj mamy stragany już stoją. Ludzi kupujących za wiele nie ma, bo to pora obiadowa. Pewnie kuracjusze poszli na obiad. Na pierwszą. Idziemy dalej. Dzień dobry, dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu ma? Takiego?
Takie detale dla dzieci.
Sama pani to robi? Do poduszki czy jak? Znaczy to jest do poduszki, czy pani robi do poduszki?
Ja robię do
Pani robi do poduszki, przed snem zawsze parę sztuk tam wyjdzie. No i takie to się długo takie robi te? To się ręcznie robi?
Odpisać, tak, tak.
Zeszyt trzeba przyszyć, a te gąbki?
Wykonuję ręcznie, tak.
Mhm. Ładne to takie. Tutaj mamy miody. Dzień dobry panu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tutaj robi?
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, co pan tutaj ma? Miody.
Filmować to, co jest.
No ale co, miody to niech pan opowie trochę, panie. Wyciąg z mola woskowego. A co to jest mol wyciąga co?
Mam powiedzieć o miodach?
No niech pan mówi.
Prawdę?
Prawdę. Tylko prawda.
Polska została zalana miodem z fabryki.
Którym? A, z fabryki, no tak.
Z fabryki, taki, który nie widział w ogóle pszczoły.
Sztuczny taki miód chemicznie zrobiony.
Tak, dokładnie. Tego miodu przyjechało do Polski w 22 roku 40 tysięcy ton.
A skąd on przyjechał?
To jest import miodu.
Z Chin?
Chiny, Ukraina i wiele innych państw, tak?
Aha, czyli fabryczne miody.
A wie pan, ile produkują polscy pszczelarze? Wszyscy?
Nie wiem, nie wiem.
20 tysięcy ton średnio, czyli dwa razy polska produkcja wjechała do Polski.
Aha. Prawdziwego miodu. Mhm.
Dlatego miód teraz kosztuje 30 zł.
Staniał. No to niedawno był 45, panie, ja pamiętam.
Nie, ja już 5 lat temu sprzedawałem po 60 zł, 70.
No ale mówię, ale w Gdańsku po 45.
Dzisiaj w tej samej cenie miód ciężko sprzedać i państwo, ludzie odpowiedzialni za państwo doprowadzili do tego, że upadnie polskie pszczelarstwo.
Mhm. Dobra, dobra, ale jeszcze...
Pójdziemy z torbami.
Słyszałem jeszcze, że podobno pszczoły zdychają. Dlaczego? Bo tam jak nawozy
Nie, pszczoły nie zdychają, a umierają.
umierają. Dlaczego?
To muszę zwrócić uwagę, bo pszczoła pszczoła jest częścią Boga i należą się jej cechy osobowe, nie?
Dlaczego? Dlaczego? Mhm. Rozumiem. No ale czemu one giną?
Czyli nie, to jest przefarbowane między innymi dlatego fabryki miod, które produkują miód, powiedziały, że pszczoły giną, no to trzeba miód produkować.
Że no bo to przecież podobno te trutnie to one zdychają, tak, czy umierają, bo one nie mogą długo być.
No, niech umierają, no. Ale to nie, no to trutej to jest mężczyzna w ulu, on tylko ma zadanie zapłodnić nic więcej.
Tak jest. Niepotrzebne już. Matkę królową.
Tak, tylko tak. Przekazać życie i koniec. Każdy truteń, który... Ale chciałby pan być trutniem?
Nie, ja nie chcę.
Fajne, no, ale zapładniać,
Nie, no ale to panie, zaraz, zaraz trzeba umierać.
no ale jak zapłodni, to musi umrzeć, nie?
Raz i koniec. I koniec, i koniec.
No, dokładnie, musi umrzeć.
No, ale dobra, ale powiedz mi, przyjacielu, a z tymi opryskami, bo potem opryskają pola i potem pszczoły się tam łapią na to.
To mamy dość dzikich terenów w Polsce i możemy układać pszczoły tam, gdzie nie ma oprysków, nie?
A wrzosowiska? Tam też pszczoły.
Wrzosowiska nie są pryskane, chyba że celowo, nie?
No nie, ale podobno ja słyszałem, że na wrzosowiskach to dużo pszczół nie wraca.
Od komarzania czy jakieś inne. U nas wrzos jest takim bardzo ciężkim pożytkiem, późnym i ciężkim pożytkiem.
Tak? Dlaczego?
U nas na Sądecczyźnie tu nie ma wrzosu, nie?
Nie ma w ogóle.
Nie ma w ogóle wrzosu. To jest inny rejon Polski, ale chociażby dlatego ciężki do pozyskania, bo w tym okresie jest mało pszczół i pszczoła ta, która ma przezimować zimę.
Mhm. Tak.
A jak ona się wypracuje, przynosząc miód i inne rzeczy, to później ciężko przeżywają te pszczoły zimę, nie?
Nie zimują. No dobra, to kto mówił? Może się przedstaw naszym widzom.
Bożecki, prezes Małopolskiego Związku Pszczelarzy.
Prezes, no. No i panie prezesie, co pan tutaj oferujesz teraz? Tu mamy co?
Miody naturalne z naszej.
Panie prezesie, to jest... A co to jest to?
To jest kosmetyk akurat.
A do czego to służy? Co to jest? To z pszczół?
No, kosmetyk, no.
Ale z czego?
Z mola woskowego.
Mola, a co to jest mol woskowy, bo ja nie wiem. Co za gatunek, bo...
Mol woskowy jest to szkodnik pszczół.
No ale są takie mole w szafach, nie? W domu. Trochę inne.
Ale to chyba nie rodzina tych moli. To nie,
To nie ta rodzina, nie ta rodzina. A to co jest to?
to jest wyciąg z mola woskowego.
Wszystko to jest mola. I na co to pomaga?
Ale mol woskowy został oficjalnie w 2012 roku wpisany na światową listę produktów pszczelich.
Na co to pomaga? Szczerych.
Jest taka światowa lista produktów pszczelich.
No dobra, dobra.
I na co to jest?
Na co to potrzeba?
To w dwóch słowach czyści organizm, oczyszcza organizm.
Czemu służy? Oczyszcza.
I jakie z tym związane choroby?
No.
Układy krążeniowo-naczyniowe, podnoszenie odporności. No w ogóle jak nam ceraza zawarta w tym preparacie wymyje, wyczyści organizm, komórka dostanie dobrego jedzenia, dobrego tlenu, nie?
Aha. Tak.
My się o to postaramy, to komórka odżyje, nie?
Na nowo.
Na nowo odżyje, zregeneruje się, nie?
Czyli żyć, nie umierać.
Tak, przedłuża życie.
Dziękujemy bardzo.
Proszę powodzenia, niech tam w Pomorskim mnie oglądają.
Będą oglądać nie w całym świecie, bo to jest na cały świat. To jest Pomorska Telewizja Narodowa.
Tak? Niezależna telewizja?
Tak. Bez cenzury.
No to jeszcze trochę. No jeszcze trochę.
Warsztaty Irma. Ceramika artystyczna.
Tak, zapraszam.
To pani tu robi te ceramiki artystyczne?
Tak, tu jest ta ceramika artystyczna, wszystko wyroby z gliny.
Aha. A te warsztaty na czym polegają?
A warsztaty to mam pod kąt dzieci.
Aha.
Malują sobie w gipsie. Teraz jest zabezpieczone, bo akurat zaczęło padać.
Nie, nie, nie pada wcale. Miało padać, ale przestało.
Miało.
Oszukało.
No.
Dobra, to dobrze, że nie pada chyba.
Proszę.
Dzień dobry panu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tu robisz, panie?
Ja sprzedaję i robię ze żoną.
Gdzie ta Baśka?
Koszyczki pan sam robisz?
Żona jest tam w tym domu kultury.
Gdzie ta żona? W domku. No dobra, bo też miał...
Tam ma warsztaty.
A, warsztaty jeszcze tam są. No dobra, i co tutaj dla ciebie? A te kartki też robicie sami? One grają? Czy śpiewają? <laughs>
Wszystko żona robi.
O, żona zdolna, panie.
Tak.
Skąd pan taką żonę wziął?
Dziękuję.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tu robisz, panie, z tymi miodami?
Ja jako tako reprezentuję tutaj Miodny Szlak.
Tak?
No i moją pasiekę, która jako tako do Miodnego Szlaku należy.
A gdzie ten miodny szlak? Jaka trasa?
Miodny Szlak jest to lokalna marka zajmująca się promowaniem tutaj lokalnych przedsiębiorców.
Aha.
No głównie chodzi o produkty typowo ekologiczne, typowo lokalne. No i w tym wiadomo rękodzieło, tak jak tutaj jest pan Z bibułkami, tutaj Państwo z ceramiką.
Aha.
No
A pan co? O miody oferujesz spadziowe?
tak, my jako tako jesteśmy pasieką, nazywamy się Pasieka Dziarnina
Dziarnina. Z gór Grabowskich.
z Gór Grybowskich.
Gdzie te góry są?
Góry Grybowskie są to góry rozciągające się właściwie od Pogórza Gorlickiego z jednej strony, z drugiej strony tutaj powiedzmy po Krynicę, a jeżeli chodzi o wschód-zachód, no to jesteśmy aż od Pogórza Rożnowskiego, no aż tutaj praktycznie do granicy ze Słowacją. Naszą taką graniczną górą Gór Grybowskich jest Góra Lackowa, znana głównie z tego, że jest nazywana policyjną, bo ma 997 metrów.
Policyjną. Ale czemu policyjna? Bo tam policja...
997 metrów.
No ale dlaczego policyjna?
No właśnie dlatego.
Że tak...
997 to numer na policję.
A, numer telefonu na policję, o to chodzi. A pania, co to jest spadziowy? Z czego to się robi, taki spadziowy? Dlaczego tak się nazywa?
Wie pan co, ja zacznę może od tego, że miodu się w ogóle nie robi.
No pszczoły robią, no.
Często klienci nam często zadają pytanie, czy państwo sami robią to miód, my odpowiadamy z reguły nie, my go kradniemy.
Pszczoły robią, wy nie robicie. Nie.
<laughs>
Tak, podbieracie, podbieracie i cukier za zastępcze oddawacie.
Tutaj jako tako spadź jest produkowana przez mszyce, ewentualnie czerwce i wtedy pszczoły jako tako...
A, mszyce. To takie robactwo.
Tak, no to są niewielkie powiedzmy robaczki, które...
Tak, i zjadają kwiaty.
Nie, one żerują na igłach bądź liściach.
Ale ja widziałem, że u mnie na drzewie, na działce, to tam chodzą i te mszyce i potem liście się zwijają i potem drzewo dostaje chore.
Tak, jest z tym, że jako tako gatunków mszyc jest bardzo wiele.
No tak.
W pszczelarstwie wykorzystywan, czy w pszczelarstwie. Znaczenie dla pszczelarstwa ma niewiele gatunków. Są to głównie mszyce jedno- lub dwupienne, także to znaczy, że one żerują na jednym, ewentualnie na dwóch gatunkach roślin.
Mhm.
I dlatego jako tako te mszyce, które mają dla nas wartość jako dla pszczelarzy, są po prostu małym zagrożeniem dla środowiska. Ogólnie mszyca nie jest zagrożeniem również dla środowiska. Jeżeli
Musi w przyrodzie wszystko być, nie?
tak, ona jako tako jest zależna od gradacji również drapieżników, które na nie polują.
Musi równowaga jakaś. A co to jest? Pigwa. To jakaś do picia?
To jest, tak, to jest naleweczka z pigwy.
Nalewka? Ale z czego to jest? Z miodu czy ze spirytusem?
To jest alkohol plus wyciąg właściwie
Śliwka.
śliwka, jest również kalina. Taka.
To mocne jest? Mocne to ile ma trun?
Nie, to są bardzo niskoprocentowe, to właściwie nie można nazwać czysto.
Niskoprocentowe. I to sami robicie też.
Tak, no głównie zajmuje się tym, bez pszczół, głównie zajmuje się tym moja żona, ja jako tako w nalewkach akurat nie siedzę.
Bez pszczół. Pan tylko nalewa, żona robi.
<laughs> Tak.
<laughs> A co tutaj? Jakieś te ciasteczka?
Nie, to są ewentualnie wafelki do próbowania miodu.
Ciasteczka.
Jak ma pana ochotę, to zapraszam.
A, do namacać. No za chwilę przyjdę, bo muszę reportaż skończyć.
Można sobie... Dobrze, bardzo się cieszę.
Dziękuję, kto mówił?
Dominik Gucwa i Małgorzata Gucwa, właściwie nieobecna tutaj moja żona z Kącłowa.
Skąd? Okej.
No tutaj mamy tańce, hulance, talance. A gdzie chłopaki są? Tylko same dziewczyny? Nie ma chłopaków? Co one? Co te chłopaki wymarły już? Ja. No z przytupem, z przytupem. Chwileczkę, chwileczkę, proszę pana, bo ja tutaj filmuję. No i jak się podobały tańce, panie? Jak się tańce podały panu, państwu?
Ale jak ładnie dziewczyny śpiewają.
No ale dlaczego one nie mają chłopaków, tylko same tańczą?
No właśnie.
A chłopaki na wymarszu, czy co?
Chłopcy siedzą, widzi pan.
No siedzą, no weźcie te dziewczyny do tańca, panowie, i pokażcie, co potraficie.
No już.
No dawajcie, dawajcie.
Przecież to są muzycy.
No muzycy, no to już.
Proszę bardzo.
Każdy sobie jedno weźmie i potańczy, no co? Macie okazję, młode dziewczynki, potańczyć.
Wstydzą się.
Nie ma co się wstydzić.
Nie, nie, nie ma się, ale to my to mało gramy.
Dobra. Nie chcą tańczyć chłopaki, no. No tutaj muszynianie widać siedzą. Tutaj rowery przyjechały. Idziemy dalej zobaczyć, co oni tu mają. Tutaj miodny szlak jest, proszę bardzo. Gospodarstwo agroturystyczne. Witamy, witamy. Tu mamy śliwki, tu mamy jabłka. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Dzień dobry bardzo.
Co wy tu za gospodarstwo prowadzicie?
Agroturystyczne.
Tak?
Z wypiekami, z dobrym jedzonkiem.
Panie Darku, i pan to wypieka sam?
Nie, to żona, nie przyznam się do tego, czego nie robię.
Aha, a pan robi śliwki.
Ja robię śliwki, tak.
Śliwki pan. I co z tych śliwek będzie? Kompot chyba.
Nie wiem, co pani chciała. Kilogram?
Kilogram chciała, a pan po 5 kilo ładuje od razu.
A, to żeś mnie pan zagadał i teraz się narobiłem.
Panie! <laughs> 5 kilo było.
Dobra, kilo będzie dobrze.
Będzie całe większe kilo. Większe kilo i tyle.
Nie wystarczy, ja nasypałem, więc będzie.
Tak od serca pan nasypał, a co?
No tak się wsypało, no.
No i dobrze.
Czasami tak jest.
Widzi pani, ja zagadałem i pani ma więcej.
To dzięki panu.
<laughs> Jabłecznik, sernik, porcja, chleb pszenny, marchewkowe ciasto. To ciasto marchewkowe? A które to jest marchewkowe ciasto? Marchewkowe?
To tutaj. Ostatni kawałek nam został.
Bo jeszcze nigdy nie jadłem.
Proszę. Proszę bardzo.
Marchewkowe, no proszę. Bo kiedyś mi koleżanka obiecała marchewkowe, a do tej pory nie upiekła. Obiecanka.
No powiem, że ciężkie do upieczenia.
Do mieczenia marchewka?
Pszennorazowy.
A pszenny też własnej produkcji? W gospodarstwie to wszystko robicie, tak?
Tak, to wszystko to, co jest na stole, to jest wszystko robimy sami.
Aha. No dobra, idziemy dalej.
W Skawinie w tym roku żeśmy dostali drugie miejsce za chlebek właśnie takiego chleba.
Zobaczyć co. No to gratulujemy.
Na małopolskim smaku. Na finałach.
Bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
No. Bo te chleby z piekarni to tam konserwanty, dodatki, przypadki, sama chemia.
No dużo chemii jest.
Akurat jestem chemikiem z zawodu.
A pan próbował.
No jeszcze nie, tylko marchewką go przyjdę spróbować. Tutaj mamy, co my tu mamy? Jakieś żelazo mamy. Kuj żelazo póki gorące.
Kute, kute, tak.
Kute, to a pan sam kuje? Pan kowal jest?
Wszystko wykute, czysta stal damasceńska, proszę pana.
Damasceńska, proszę pana. O cholera.
Tak, no.
To pan tam był w Damasceni?
Ale nauczyłem się kuć, wie pan, i kuję, kuję.
No, nauczył się pan i robi. Kuje pan.
<laughs>
Zakuwa pan. To już chyba w szkole pan zakuwał. A w szkole pan zakuwał?
Zakuwa, mogę pana w dyby zakuć, chce pan, bo tu stoją.
Dobra, ale zakuwał pan w szkole?
Może proszę pana ujęcie tu w tą stronę za dyby.
Gdzie? A tu. Dyby są, no tak.
Mogę pana zakuć za darmo.
U nas w Gdańsku też są dyby, też tam mają, tak.
Tak?
Bo tu nawet podobno w tym ratuszu, to ja tam byłem, to tam nawet kat jest i stanowisko ma, łamanie kołem jest. Widział pan tam, co tam się dzieje w tym ratuszu?
Może spróbujemy.
Białym? Tam trzeba wejść. Tam jest kat, tam leżą na torturach.
Ja pana mogę łamać kołem.
Łamać kołem to kobiety łamią, czarownice tam łamią. O. A pani nie czarownica? Nie, nie. No dobra, a kamienie tutaj szlachetne są?
Tak, czerwony jaspis, brzoskwiniowy awentur, złoty kwarc.
O, pani ma już całą spiskę, rozpiskę ma.
<laughs> Czerwony jaspis.
To wtedy po kolei, tak?
O, rozpiskę.
No nie, no nie będziemy.
Przepraszam.
Robić czy nie robić zdjęcia?
Można, można. Lody jak dawniej. No i tak to wygląda. Idziemy zobaczyć sam dalej, bo tam jest sala, tam będą występować, tańczyć, śpiewają zespoły.
To tyle pasowało, żeby
A co to za zespół, przepraszam bardzo? Jak się nazywa?
Olszanianki.
Jeszcze raz?
Olszanianki.
Olszynianki.
Olszanianki od Podegrodzia.
Podegrodzia, a to ja nie wiem, ja to z Gdańska jestem, to się nie orientuję.
A Łącko?
Co?
Łącko pan kojarzy?
Łącko to tam, Szybowica Łącko, to ja pamiętam, to piłem.
No to Łącko.
To tam. No, dobra. Ojej. Idziemy zobaczyć dalej. Tutaj mamy kawiarnię. Tu jest ten sala. Sala jest tutaj. I tu będą te występy pewnie muzyczne. O której tu się zacznie ten tańce? Skończyło się, ja nie zdążyłem sfilmować. No.
Teraz będzie o 13:30 rozdanie nagród.
Tylko. Ale już nie będzie żadnych tam występów artystycznych.
Były od 12 były.
No może było.
Były trzy zespoły i trzy zespoły.
Ja byłem na obiedzie o 12. No. Niestety. Nie da się wszędzie być.
Trzy zespoły i były, konkurs był. No teraz nagrody będą wręczać. No dobra. Na razie to sobie możemy zobaczyć, jak to se tańczą dziewczyny. Tutaj ładnie tańczą. No ale widzę, same chłopaki. Same dziewczyny, a samych chłopaków tu nie. No bo występy już były i ja nie byłem na występach, no. No tam były, w środku. Ale tu też ładnie tańczą. No, jak widać, tutaj w Muszynie dzieje się. Warto przyjechać do Muszyny. Zapraszamy. Pomorska Telewizja Narodowa zaprasza. Ahoj.